Halo, halo, jest tam ktoś? Cześć, witajcie na naszym kanale DadSonPL. Wracamy po malutkiej przerwie. Przerwie związanej z choróbskami różnymi. Ja miałem 3 dni zapalenie ucha. Jeden dzień po prostu leżałem. Leżałem i czekałem, aż ten dzień skończy, bo mi tak strasznie bolało. I miałem gorączkę. Jason jest ogólnie chory i siedział w domu. Siedział w domu, ja chodziłem do pracy. Tak, zapalenie ucha. Niestety musiałem wyjeżdżać czasami. I grał. Czy wy też gracie, jak jesteście chorzy? Czy leżycie i słuchacie rodziców? No dobra. Zanim zaczniemy, wbijajcie na Grucha XD. Brakuje mi tylko 50 subskrypcji, żeby wbić tysiaka, a zależy mi tylko na jednej rzeczy, żeby tu mieć dział społeczność. Nie chciałem już tutaj nic ładować odnośnie Grucha XD. Chciałem mieć tutaj swoją społeczność, bo ta społeczność jest trochę inna niż tamta. Tutaj się skupiłem, jak widzicie, w tym momencie na trzech grach. Bo Cyberpunk, GTA 5 oraz nowej serii Battlefield, gdzie chcę nagrać wszystkie części związane z tą grą. No wpadł tutaj w Fortnite, ponieważ wiecie, nowy sezon, a nowy sezon nie zawsze jest. Ale oglądajcie do końca, bo zaraz będzie ważna odpowiedź, kiedy huśtawka, kiedy wyniki, zaraz wam to wszystko wyjaśnię. Ale lecimy dalej. Grucha XD już powiedziałem, wbijajcie na i też Jasona kanał. Teraz kolejna rzecz, zapytałem was o jedną rzecz. Nie wiem, czy wiecie, ale kolejny kanał otwieramy. Tak, kolejny. Chyba 13. W ogóle na drugich, tamtych innych kanałach też robiliśmy przestój, no z tego względu, że po prostu te 3 dni to ledwo żyłem. I 1 kwietnia, to nie jest Prima Aprilis, tak, 1 kwietnia, tak sobie myślałem, że 1 kwietnia wyruszy mój nowy projekt związany z filmami związanymi z animacją. Moim zdaniem trochę psychiczny będzie to kanał. Bardzo chory psychicznie, z przekleństwami, innymi gównami takimi. No będzie grubo moim zdaniem. Takie połączenie chleb z cukrem, z beczką i z bez sensu i z innymi takimi kanałami, gdzie są animacje. Proste animacje na początku, myślę, że będę się też rozwijał. Ja też nie jestem takim nie wiadomo bogiem w animacjach, też się uczę może miesiąca, tak już solidnie. A widzę, że większość z Was chce nazwę kanału poznać przed premierą. Lepiej nie mówić. O tym się jeszcze zastanowię, mam jeszcze trochę czasu. Nazwa też będzie dziwna, ogólnie content tego pomysłu, tych animacji też będzie dziwny. Ale nie wiem, czy to powiem. Oglądajcie do końca, zobaczymy. Kolejna rzecz. Wrzuciłem jeszcze takie coś wrzuciłem do testów. 21 godzin temu wrzuciłem to.
Baner, zgarnij PS5, wypełnij formularz, biorę udział. I nawet nie wiem, czy to wszyscy czytali to, co tu napisałem, bo niektórzy napisali po prostu w komentarzach biorę udział. No, biorę udział, biorę udział. No właśnie, tu ktoś napisał, ale czy to jest wasz konkurs? I don't, tu jest napisane. Ja po prostu się chciałem wam podzielić konkursem. Zaraz wam powiem, czemu się chciałem podzielić i co z tego mam. No, przeczytam wam to, bo nie wiem, czy wy czytacie, czy nie. Ktoś chce wygrać PS5, zapytałem, tak? Powiem wam, że jest masa tego typu fajnych konkursów, jest masa takich konkursów, dużo, gdzie można coś wygrać. Ja mam dostęp do takich, gdzie można bony do Biedronki, do innych takich sieci jakichś odzieżowych wygrać i tak dalej. Między innymi właśnie tym potem PS5. Jeśli chcecie wygrać, to klikacie w tego linka, nie? Tu klikacie sobie w tego linka, no i tu wypełniacie te dane. To nie jest żadne oszustwo, żeby wygrać tą konsolę. Trzeba mieć 18 lat, trzeba podać numer telefonu, prawdziwe dane, a te dane są zbierane przez firmę marketingową, która po prostu będzie wysyłała wam jakieś tam maile, czy zadzwoni odnośnie jakąś wiadomość na temat sponsorów, bo tak naprawdę te firmy, które tu macie, które są ogólnie mało znane, zasponsorowały, czyli ufundowały tą konsolę w zamian za wasze jakby numer telefonu, czy tam mail, bardziej mail, gdzie będą mogli wysyłać ofertę swoich firm, tak? To nic nie kosztuje. Tam jest na regulaminie napisane, że te nagrody, znaczy ten udział jest całkowicie bezpłatny. To nie jest tak, że podacie numer telefonu, to się gdzieś zapisujecie i tak dalej. Czy po prostu jak ktoś chce wziąć udział i chce, żeby dostać jakiegoś maila, czy ktoś tam do was zadzwoni z jakimś pytaniem odnośnie oferty, no to możecie zostawić. Ja do nikogo nie nakłaniam. Ale jedna ważna rzecz, musicie mieć 18 lat, żeby wygrać ogólnie. I jak przeczytałem w regulaminie, wynik tego konkursu jest w 2022, czyli dopiero za rok. Takich konkursów jest masa. A skąd ja wiem? Ogólnie należę teraz do takiej sieci afiliacyjnej MyLead, gdzie ją testuję z drugim kanałem zarabiać pieniądze. I właśnie testuję właśnie różne sieci partnerskie, właśnie między innymi tą i tą dostałem taką leada, że tak powiem, z tej sieci i chciałem sprawdzić, kto kliknie u was, z was, ile osób kliknie, ile obejrzy. Powiem wam, że chyba na 20 osób, które obejrzało, jedna osoba kliknęła i tak zarobiłem hajs za to, że kliknęła i wypełniła te dane. Niesamowite. Ale o tym się dowiecie na kanale Zarabiać Pieniądze, w jaki sposób można właśnie na sieciach afiliacyjnych zarabiać. Nie wiem, czy kogoś to w ogóle interesuje. W większości sieci afiliacyjnych, żeby się tu dostać, trzeba mieć 18 lat. Ale to wszystko na kanale Zarabiać Pieniądze. Kolejna rzecz, to już taka ciekawostka. Dołączyłem do dziwnej grupy. Udało mi się dołączyć bardzo dziwnej grupy. Najlepsza grupa w galaktyce, ona się tak nazywa. I to jest Galaktyce. I to jest grupa prowadzona przez Andrzeja Działowego, Tomka, dokładnie. Dostęp do tej grupy ma tylko 300 osób, więcej nie będzie miało. Nie wiem, czy w ogóle mogę nagrywać na temat tej grupy, czy mogę pokazywać, co tutaj jest, bo to jest tajna grupa, gdzie po prostu no, przez wpis właśnie tego Tomasza, gdzie ja się tam odezwałem, że chciałbym wziąć udział, udało mi się dostać. Gdzie myślę, że zaraz wam pokażę zresztą. Ja tam tutaj nie... O, tu jest. Hej, będą niedługo odpalać fajny projekt wspierający małych youtuberów. Jeśli masz kanał na YouTubie i minimum 5000 subskrypcji, zostaw komentarz pod tym wpisem. Odezwę się do Ciebie przez e-mail kontaktowy, który masz podany na kanale. Upewnij się, że wpisałeś tak ustawiony swój kanał. Tu macie ustawione. Upewnij się, że masz ustawiony maila kontaktowy, wyślij nam link, bla, bla, bla. Ważne, poniżej 5000 subskrypcji na razie nie planujemy, bla, bla. No i mi się udało dostać w ciągu... On tutaj dał 1000 osób, tam gdzieś jeszcze na Facebooku, ja napisałem mu na Facebooku. No i wybrał 300 osób do tego projektu, który ma wspierać małych youtuberów. Ja nie mogę wam o tym raczej wam mówić, więc zobaczymy, co z tego będzie. No jeszcze tam ktoś napisał, czy może się chwalić, co tam się dzieje, czy tam może o tym mówić, więc zobaczymy. Ja też mam podobny projekt, to jest śmieszne, Wataha TV. No ale nie, już chyba pewnie znacie, macie to w komentarzu, w opisie. Sorry, że tak gadam, ale ogólnie mam jeszcze gorączkę po tym zapaleniu ucha. Filmik jutro odnośnie huśtawki. Jutro wynik konkursu na 2 razy 50 zł PaySafeCard. Zobaczymy, kto wygra i jakie zadanie nam dał, jeśli chodzi o nagranie gry na huśtawce. Dwie osoby wygrają. Odnośnie tego, co wam mówiłem, czy podam wam nazwę tego kanału, moja odpowiedź brzmi na ten moment nie. Zobaczymy, jak będzie później. Dobra, to kończę dzisiejszy <laughs> dziwny odcinek. Widzimy się już jutro. Live będzie w niedzielę dopiero. Jutro na pewno nie będzie live'a, bo ja nie mam czasu. Muszę ogarnąć cały tydzień. Z tego względu, że byłem trochę chory, więc mam trochę zaległości. Między innymi w dodawaniu filmów. Dobra, no to elo, piszcie w komentarzu, co w ogóle o tym wszystkim sądzicie, co myślicie o tych konkursach, sieciach afiliacyjnych, co myślicie o Tomaszu Gimperze Działowym i o tym projekcie. Co myślicie o Grucha XD i czemu wczoraj miałem 953 suby, dzisiaj mam 950. O co w tym chodzi? YouTube nie lubi mnie, no.